Nich był pastor Russell, potem spółkę z nimi rozwiązał, poszedł oddzielną drogą, założył Międzynarodowe Stowarzyszenie Badaczy Pisma Świętego, którzy po jego śmierci się podzielili na kilka czy kilkanaście nawet odłamów. Najsilniejsza grupa, największa grupa badaczy Pisma Świętego w 1931 roku przyjęła nazwę Świadków Jehowy, ale to jest cały czas ten nurt adwentystyczny, protestancki, który, jeśli chodzi o te przymioty Maryi, Matki Bożej, odrzuca.
A jak świadki Jehowy podchodzą, co Pan Jezus nakazał uzdrawiać, wyganiać duchy?
Oni twierdzą, że wraz ze śmiercią ostatniego apostoła skończyły się cuda. Wszystko, co jest, to jest podstęp szatański. Fatima i tak dalej, to wszystko szatan tylko zwodzi tych katolików. Cuda się skończyły ze śmiercią ostatniego apostoła. Z tym, że to jest oficjalna nauka, ale ja otwieram strażnicę i widzę artykuł o pewnym świadku Jehowy, który gdzieś tam w Chinach, czy w Indonezji, czy gdzieś tam w Azji, w niesprzyjającym systemie politycznym został jakoś wspaniale uwolniony, uchował się przy życiu i tytuł Cudownie uwolniony przez Jehowę. Ja mówię, no to drodzy świadkowie, to są cuda, czy nie są cuda? No tu piszecie, że to kilkadziesiąt lat temu było. Więc to jest wszystko takie pogmatwane, natomiast oni to interpretują duchowo. No, duchowo trzeba modlić, wypędzać złe duchy, w sensie, że się modlisz, to szatan nie ma przystępu, duchowo uzdrawiać i tak dalej, i tak dalej. I odrzucają całą tę naukę, powołując się na fragment hymnu o miłości świętego Pawła, który mówi zupełnie o czym innym i mówi o zupełnie innym przedziale czasowym, kiedy te dary ustaną. To już po końcu świata, jak już będziemy zbawieni, to zostanie tylko miłość. Wszystkie, nawet wiary nie będzie, no bo ja będę widział Pana Boga. Tym się różni wiedza od wiary, prawda? A miłość nie ustanie.
Ja może poproszę o wyjaśnienie tej kwestii dosyć, dosyć znanej, kontrowersyjnej, dotyczącej krwi, transfuzji.
Zakaz ten obowiązuje dopiero od końca 40. lat. Wcześniej nie robili świadkowie problemu, od 50. lat dopiero pod rygorem wykluczenia ze zboru. W ostatnich latach, nastu latach, świadkowie próbują to wszystko złagodzić. Próbują to wszystko złagodzić, ale no to jest problem psychologiczny. Jak teraz świadkom, tysiącom świadkom, którzy patrzyli bezradnie na śmierć swego dziecka, żony i tak dalej, bo nie można było ratować życia za pomocą transfuzji krwi, teraz powiedzieć, że słuchajcie, myśmy się pomylili, Jehowa nam tego nie zabrania, jednak można ratować.
To by był szok. No i tak próbują lawirować. Oficjalnie ten zakaz jest. No oni znów się powołują na 15 rozdział Dziejów Apostolskich, ten dekret apostołów. Powstrzymajcie się od krwi, powstrzymajcie się od tego, co uduszone, od nierządu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast oczywiście to jest wyrwane z kontekstu.
Dlaczego oni nie uznają Eucharystii? Chociaż tak jasno w Piśmie Świętym jest powiedziane, co to jest Eucharystia. Tylko czepiają się tej ostatniej tej wersji, że na pamiątkę. I to tak podają sobie na tym chleb i ten kielich i na tym polega.
Proszę, tak, kochani, nam się tylko wydaje, w Piśmie Świętym nic nie jest jasno napisane. I oni to interpretują w duchu po prostu protestanckim, najogólniej mówiąc. To znaczy, że to jest symbol. Pani mówi, no dobrze, no to ja im też pokazuję. 6 rozdział Ewangelii według świętego Jana. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Chlebem, który ja wam dam, jest moje ciało za życie świata. No zdawałoby się, ale świadkowie pani odpowiedzą, dobrze, a niech pani otworzy 15 rozdział, początek 15 rozdziału Ewangelii według świętego Jana i przeczyta przypowieść o krzewie winnym. Co Chrystus mówi? Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a wy latorośle. To co, Jezus był winogronem, bo powiedział, że jest prawdziwym? Nie, symbol. Tak samo i tam miał na myśli symbol. I co, jasne czy niejasne? I się zaczynamy katolicy drapać za uchem. Jak to wyjaśnić? Moi drodzy, oczywiście temat Eucharystii to jest jedno z fundamentalnych zagadnień. Te teksty biblijne, które mamy i z ustanowienia mszy świętej, dlatego oni fałszowali, bo tekst biblijny mówi nam, Mateusza 26, 26, to jest ciało moje, tak Chrystus powiedział. Tam jest greckie słówko estin, jest. Natomiast oni przetłumaczyli, to oznacza ciało moje w polskiej wersji językowej. Czyli już tak złagodzić, stonować i tak dalej. Dalej, macie Dzieje Apostolskie. Drugi, czwarty rozdział. Jest powiedziane, że pierwsi chrześcijanie gromadzili się tam na modlitwie, tak? I na łamaniu chleba. Świadkowie mówią, proszę pana, ale to jest zwykły posiłek. Ja mówię, no to pomyślcie logicznie. Apostoł podaje tam 4 rzeczy, które wyróżniały chrześcijan, tą młodą grupę chrześcijan. Czyli skoro ich to wyróżniało spośród innych, to jakieś nowum, jakieś wyjątkowe to rzeczy były. I jedną z wyjątkowych rzeczy jest to, że musieli posiłki codziennie jeść.
Więc nie, łamanie chleba nie jest zwykłym posiłkiem, tym bardziej, że w kontekście modlitwy jest tam to pokazane. Druga rzecz, 11 rozdział pierwszego listu do Koryntian. Święty Paweł gani pierwszych chrześcijan, że bezczeszczą Eucharystię, bo schodzą się na Eucharystię, niektórzy są już pijani, obżarci, a biedny przychodzi, nie ma co przynieść i jest zawstydzony. Czyż nie macie domów, aby tam jeść i pić? Ja przekazałem to wam to, co otrzymałem od Pana, że Pan Jezus tej nocy, kiedy był wydany. I potem święty Paweł pisze, niech więc każdy baczy na siebie samego, przystępując do stołu pańskiego. Kto bowiem niegodnie spożywa ciało pańskie i niegodnie pije kielich pański, wyrok sobie spożywa. I dodaje, dlatego to wielu wśród was chorych, cierpiących i wielu też umarło. Co to znaczy? Kara śmierci od Pana Boga była, są słowa natchnione, za niegodne przystępowanie do Komunii Świętej. I teraz, jeżeli to jest zwykły opłatek, no zwykły chleb, prawda, mąka, woda, który tylko symbolizuje, no to aż takie kary wielu chorych, cierpiących i wielu też pomarło, że niegodnie ktoś zwykły opłatek sobie zjadł, zwykły chleb. No, ta interpretacja ich w ogóle się, no, kupy się nie trzyma.
Jeszcze jedno pytanie.
Jeżeli można jeszcze prosić takie krótkie spojrzenie świadków Jehowy na zmarłych i życie pozagrobowe.
Tu też jest dużo nieporozumień i takich nieprawdziwych opinii wśród katolików. No, jedną z nich jest to, że świadkowie, wielu katolików, wydaje się wielu katolikom, że świadkowie Jehowy nauczają, że tylko 144 tysiące ludzi będzie zbawionych. To jest nieprawda. Oni nauczają, że zbawionych to może być i miliardy, z tym, że zbawieni będą podzieleni na dwie kategorie, na dwie trzódki, na dwa stada. Jedna będzie tworzyć światowy rząd. Jezus będzie takim jakby premierem w niebie i tam będzie tylko 144 tysiące. Natomiast miliony, miliony mogą być tutaj w raju na ziemi. Mało tego, świadkowie twierdzą, że no tam będą piękna żywność ekologiczna, no śmierci nie będzie, no bo w raju śmierci nie będzie, będzie tysiącletnie królestwo i będą mieli urocze, zgrabne żony, no w raju nikt nie będzie miał ślepej i garbatej żony, prawda, i tak dalej. Będą im się rodzić dzieci, a jakże? To oni już Mahometan pobili w tym takim hedonistycznym wizji raju. No dobrze, ale ktoś powiedział tak, słuchajcie, no drodzy świadkowie, dzieci będą się rodzić, tak? No, z małżeństwa to się będą rodzić. Ale nikt nie będzie umierał przez 1000 lat, no bo w raju przecież śmierci nie będzie. No nie. No to będzie przeludnienie w końcu po iluś latach. A to oni w tej książeczce dają odpowiedź na to. Tak, to by tak mogło być, ale jak Jehowa zobaczy, że już jest wystarczająca liczba ludzi, to może zrobić tak, że będzie ona i on i będzie wszystko tego tamtego, a z tego dzieci nie będzie.
No Bóg dał płodność, to i Bóg może płodność zabrać. To wszyscy zwolennicy antykoncepcji to się chowają przy tym, moi drodzy, i przeludnienia nie będzie już w raju na ziemi. No i oni twierdzą, że to są wszystko biblijne nauki na podstawie Biblii. No zobaczcie, jak to ludzki obraz bardzo jest. Przyszłego życia. Jak bardzo taki dziecinny, żeby po prostu człowiek zobaczył, że będzie banan, będzie wodospadzik i tak dalej. Nie. Święty Paweł pisze, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy go miłują. Serce świadków już zdołało pojąć, jak tam będzie. Ale to jest wizja ludzka, a nie objawiona boska. Natomiast nie wierzą w nieśmiertelność duszy, za zmarłych się nie modlą, rzecz jasna, twierdzą, że <clears throat> jak człowiek umiera, to nie ma nic. Na tę chwilę nie różni się od zwierząt. Dusza to jest po prostu dech życia. Nie ma dechu życia, wszystko umarło, ciało się w proch rozłożyło. Tylko różnica będzie taka, że jak będzie koniec tego systemu rzeczy, koniec świata, będzie zmartwychwstanie ciał, to po prostu ciało człowieka zmartwychwstanie i będzie osądzone. W piekło nie wierzą, czyli albo będzie unicestwione na sądzie Bożym, go w ogóle nie będzie, no albo będzie w 144 tysiącach, albo w raju na ziemi. Natomiast w ten okres między śmiercią a zmartwychwstaniem twierdzą, że nie ma żadnej duszy nieśmiertelnej, żadnego nic, po prostu nie ma. Ale kochani, no tu się nasuwa w takim razie bezzasadność dylematu świętego Pawła wyrażona w pierwszym rozdziale listu do Filipian. Bo święty Paweł pisze do chrześcijan: pragnę odejść, w sensie umrzeć, pragnę umrzeć, a być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze. Pozostać zaś w ciele, czyli żyć, to dla was bardziej konieczne. Czyli święty Paweł ma dylemat, co mam wybrać, nie umiem powiedzieć. Z dwóch stron doznaję nalegania. Pragnę odejść i być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze, pozostać zaś w ciele to dla was bardziej konieczne. Ten dylemat ma sens tylko wtedy, kiedy przyjmiemy, że święty Paweł wierzył w nieśmiertelną duszę ludzką. Mało tego, wierzył w odebranie nagrody od razu po śmierci, a nie gdzieś tysiące lat, kiedy będzie musiał czekać. Więc przyjmując koncepcję Świadków Jehowy, że nieśmiertelnej duszy nieba, dylemat świętego Pawła jest w ogóle bezsensowny. A on tak gorliwie go tam wyłożył.
Wiemy, że Świadkowie Jehowy to jest sekta, że stosują manipulacje, ale chciałabym wiedzieć, czy stosują również jakieś sztuczki magiczne w celu pozyskania swoich wyznawców.
Kochani, to wcale nie jest takie oczywiste, że Świadkowie Jehowy to sekta.
No proszę mi podać definicji sekty. Żeby stwierdzić, że ktoś jest sektą czy nie sektą, to trzeba mieć definicję. Ja się w ogóle nie pokuszę o takiej definicji. W zależności jaką definicję Państwo przybierzecie, no to w zależności od tej definicji coś będzie sektą, nie będzie. No można taką definicję przybrać, że Kościół katolicki to sekta. A można taką przyjąć, że ktoś powie neokatechumenat czy odnowa w Duchu Świętym, czy Świadkowie Jehowy. No to przeróżne można. Podkreślam, nie, z metodologicznego punktu widzenia nie jest to takie oczywiste. No tu argument pada taki, że stosują psychomanipulację. Kochani, każdy ją stosuje. No a ja to nie stosuję? A mama w domu nad dzieckiem to nie stosuje. Kładź się spać, bo jak się nie położysz, to cię baba Jaga złapie. No to jest kryształowy przykład psychomanipulacji. A nauczyciel z uczniem, który mu tam fika i rozrabia, no można powiedzieć, to nie manipulacja, to tylko blef. No ale to, kochani, to jest tylko unik. Przy czym niestety wyraz manipulacja w państwa umysłach jest stereotypem negatywnym. My to ujmujemy emocjonalnie, fuj B. Ja tego tak nie traktuję. Ja mówiąc wyraz manipulacja, mówię od strony technicznej. Manipulacja jest to pewien rodzaj sterowania społecznego. Może być wykorzystana ku dobremu i może być wykorzystana ku złemu. No, negocjator, który na dachu jest wysłany do szaleńca, który chce się rzucić z wieżowca, żeby z nim negocjować, rozmawiać, no bardzo często stosuje elementy psychomanipulacji, ale nie żeby na krzywdzie tego człowieka zbić jakiś kapitał, tylko żeby go uratować. Dlatego to nie jest takie proste, nie jest takie proste. I kwestia tutaj wszystkich tych definicji. Język potoczny